Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku letniego Road to Glory. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus i jest to ostatnia paczka z fodderem za swapy. Oprócz tego, jeżeli zdobędziemy sześć asyst, to otworzymy też paczkę za sto tysięcy za mistrzostwo asyst, wiecie, te zadania takie początkowe co są. Także bez przedłużania, no przepalmy te składy. Mamy już tylko sześć składów tak naprawdę do Neymara, no to już jest tak mało, to jest naprawdę malutko. Myślę, że ta paczka pozwoli go skończyć i w następnym odcinku sobie właśnie go skończymy. No i przepalamy te trzy swapy na paczkę dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt pięć plus, osiemdziesiąt cztery plus. Ale wiecie co, jeszcze zanim przejdziemy do tej paczki, przepalmy jeden skład na Neymara, bo okazało się, że ja miałem jednego kapitana na liście transferowej, a mianowicie miałem Payeta, także przepalmy jeszcze ten zespół. No i w tym momencie mamy już tylko pięć składów do Neymara. No i zacznijmy od mieszanej paczki piłkarzy, jednak nie. A jeszcze mamy pika osiemdziesiąt cztery plus, zapomniałem, że swapy robiłem. Także zobaczmy, pik osiemdziesiąt cztery plus, może jeszcze tutaj coś fajnego, mamy Hamsika i jego sobie weźmiemy. No to mieszana paczka piłkarzy premium, tym razem zobaczmy, co w niej tutaj będzie. I uwaga, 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 mamy Toty, co jest grane? Toty, Włoch, bramkarz Donnarumma, ej! To, to jeszcze nie jest paczka, nie? dziesięć, dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt cztery plus. Wow, no to teraz chyba na pewno go skończymy, tego <laughs> Neymara, wow. No i dobra, oczywiście co? Odkrywamy. To jest, do, to jest ostatnia taka paczka, więc ją trzeba odkrywać. Tutaj sobie powiększę jeszcze, żebym serio, żebym tym razem nic nie widział. Dobra, tylko zobaczę, czy paczka... Czekajcie, i paczka poleciała, dobra, ja wszystko zakrywam. Proszę, o coś jeszcze fajnego, jeszcze jedna dobra karta, a jak nie taka jedna bardzo dobra karta, to niech będzie fest dużo kart specjalnych. Jak będzie, to już będę naprawdę kurde zadowolony. O Jezu, który? O, dwa tysiące osiemnasty, Jezu, tu jeszcze Theo Hernandez grał i Hakimi, ja pierdzielę, jakie boki obrony to były mocne. I że Real ich tak oddał, niesamowite. Dobra, chyba jesteśmy na końcu, to zobaczmy, zobaczmy, odkrywamy, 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 odkrywamy i uwaga. Pierwszą kartą, no halo, halo, jest Marco Reus. Ej, bez duplikatów jest. W sumie logiczne, bo mam bardzo mało kart. Także lecimy dalej, zobaczmy. Złota karta, okej, to cieszy. Niech, niech się skończy jak najszybciej. Proszę, kończcie się, już kończcie się. No co jest? Czemu tak was dużo? I proszę, ostatnia strona, już same karty specjalne, błagam, błagam. I uwaga, a czekajcie, no, no właśnie, dobra. Okej, mamy już informa, czyli ostatnia strona to są same karty specjalne. Luis Alberto, jest jakaś zmiennokształtna karta, jaka to będzie? Kurde, nie wiem. Felipe, dobra, będzie na przepałkę, jeszcze jakaś zmien-, jeszcze jest. El Shaarawy, jeszcze jedna, proszę, jeszcze jedna karta zmiennokształtna, proszę, proszę, proszę. To, kurde, Sinistera, okej, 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 o Jezus.
Coś dobrego, jeszcze Cuadrado, jeszcze jedna karta jakaś dobra, Lafont i Neuer, kurde, to są karty typowo na przepałkę jednak, nie? Ajajajajaj, no to są typowo na przepałkę karty niestety, to są tak, no, no bardzo typowo na przepałkę, kurde, że żadnej takiej lepszej jednej karty nie było, szkoda, naprawdę szkoda. Szczerze, no, no liczyłem na coś lepszego, szczerze liczyłem na taki jeden, wiecie, taki wybijający traf, taki, nie wiem, Kante, no chociaż nawet Marcelo, cokolwiek z takich rzeczy. No ale niestety nie udało się tego zrobić, nie udało się trafić. No i ostatnie pięć składów na Neymara przepalimy sobie w następnym odcinku. No to zacznijmy kwalifikację do FUT Champions. Ojejku, to jest skład, którym robiłem, wiecie co, no, no słapy, no słabo to wyglądało, no ale czymś trzeba było grać. Na razie taki zespół, no i mam nadzieję, że to są ostatnie chwile tego zespołu. Jeżeli zdobędziemy sześć bramek na przykład w pierwszym meczu, to już drugiego grać nie będziemy, ale takim celem na dzisiejszy odcinek jest zdobycie paczki za sto tysięcy, składzik, wow. Messi, no właśnie takiego Messiego bym kurde bardzo chciał. No ale dobra, może trafimy, może jeszcze, jeżeli odblokujemy tą paczkę za sto, za sto tysięcy, to może tam będzie, no kto wie. Johan Cruyff kontra Rafael Varane, je ładnie, Alisson to broni. Chociaż nie wiem co. I Paweł Dybala, Dybala, tak jest, no pierwsza akcja, pierwszy gol, o to chodziło, fajnie, jeszcze pięć goli i mamy paczkę za sto tysięcy. To, to muszą być asysty, to trzeba pamiętać, że to muszą być asysty. I dawaj, no właśnie, no właśnie. Garrincha, ładnie. Dobrze, dobrze Casemiro, ładnie to przejmuje. I teraz do Karima. Karim jeszcze raz na spokojnie. Pawełek Dybala, Pawełek, Pawełek, no nie, no nie, no nie. I Casemiro, pięknie, jest jakie on ma te ślizgi czyste. I Karim Benzema, no nie, mogłem podejść, mogłem, miałem tyle miejsca, czemu ja nie podszedłem, ale ciśniemy typa na razie. Messiego bym bardzo chciał w ogóle, tego shapeshiftera, a jak nie Messiego, to Ronaldo, kurde, już, już mam, mam pomysł na skład z Ronaldo, jakbym trafił jego shapeshiftera. To jest hit, ja sobie wszystko ułożyłem już w głowie, jak to by wyglądało, dlatego Cancelo zostawię, bo ciągle liczę, że trafimy tego właśnie Cristiano Ronaldo w wersji shapeshifter. I do Karima, Karim, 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 dwa do zera, nice, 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 nice. Sonaldo, ale ładnie to bierze Cancelo, ale jest faul, o kurde, dobrze, że nie było karnego, bo tak w sumie pojechałem długo tym ślizgiem. No teraz dobra kontra, idealna dla, dla Franka Riberiego, jazda, Franek Ribery, on ma to, on to ma, on to ma. On to ma! Karim Benzema trzy do zera i tak naprawdę jeszcze tylko trzy gole i mamy paczkę za sto tysięcy, kurde. Szczerze nie sądziłem, że aż tyle goli w tym meczu strzelimy. Myślałem, że w tym meczu tak z dwa gole strzelimy, nie trzy, a dwa myślałem. Swoją drogą też zacząłem robić przygotowania pod Neymara, zacząłem robić Gelsona Martinsa. Już tam gdzieś tam składzik sobie ułożyłem właśnie z Neymarem i w sumie powiem wam szczerze, no grubo wygląda ten skład. Neymarem będę grał na, na ataku, przynajmniej na razie, czyli Benzema będzie sprzedawany. I Paweł, Paweł! cztery do zera, no gościu nie chce wyjść, a mi dwa gole zostały, kurde, ja nie chciałem jednego meczu dzisiaj grać. Chciałem chociaż dwa zagrać, także no w razie czego będziemy grać dwa mecze. <laughs> Kurde, ale szefuje Casemiro w tym spotkaniu, naprawdę. Nie spodziewałem się, że Casemiro to taki szefunio jest. A w tym meczu pokazuje, że jest totalnym <laughs> szefem, kurwa, już poprzeczkę. To broni Alisson, co jest grane? Oj, Messi to jest niebezpieczne, ale dawaj, Karim the Dream, zdobywca złotej piłki tegoroczny. Musi zablokować rzut, rzut wolny gościa, który nawet się do top trzydzieści <laughs> nie dostał. Messi czy Zidane? No Messi, wiad... Dobre. Tyle się chłop przygotowywał do tego rzutu wolnego i na koniec takiego placka dał. I dobrze, Paweł Dybala ładnie wychodzi. Pawełek, Pawełek, Karim! pięć do zera, fajnie. Gościu, no wyjdź. Jeszcze jeden gol i kurde mamy te zadanie zrobione, bo na razie każdy gol to był z asystą. No chyba że czegoś mi kurde nie zaliczyło. Może zre-, zreflektuje się gościu w pierwszej połowie i wyjdzie. Zaraz zobaczymy. Na razie się nie zapowiada na to, żeby w ogóle gola strzelił, szczerze mówiąc. Także no, o wygranej to gościu też nie powinien myśleć, chociaż kurde, cztery strzały ma na bramkę, ja mam sześć. Troszeczkę taki meczyk w takim razie stinky cheese, nie? Ale no, no cóż. <laughs> Gościu teraz zaczął tak się kneblować w tej obronie, coś mu tam teraz zaczęło wychodzić. Ale cholera, no chyba troszeczkę za późno na taką grę. Jakby tak grał od początku w obronie, no to myślę, że z pięć zero by obecnie nie było, trochę mniej. I Vinicius Junior, Junior! Pięknie, sześć do zera, koniec, koniec. Znaczy już był w ogóle koniec moim zdaniem przy trzy zero. Teraz to już jest takie potwierdzenie, mamy pakę za sto tysięcy, może tam coś jeszcze fajnego trafimy. Ale i tak myślę, że jeszcze jeden meczyk zagramy i Vini. Easy, siedem zero. Zmiany zróbmy jakieś, bo może ktoś jeszcze tutaj nam się spodoba. Weźmy sobie, wprowadźmy Pele za Dybale i Timo Wernera za Benzemę, czemu by nie. Oj, dobra, no tutaj gościu przycisnął. On chyba liczy na comebacka jeszcze, ja nie wiem, kto by musiał takiego comebacka zrobić. Nie wiem, czy jest jakaś drużyna, to chyba musieli zagrać naprawdę jakiś all-time football kontra, nie wiem, jakiś jacyś trampkarze, żeby z siedem zero wyjść. No dobra, przesadziłem teraz, głupie porównanie. I Werner osiem do zera. Dobra, koniec meczu, już nawet oszczędziłem go po prostu, to chyba tak można nazwać, oszczędziłem go tym Riberim. Nie no, koniec, po prostu koniec, dziewięć do zera, no to nie ma co komentować, tu nie pozostawiłem po prostu gościowi żadnych złudzeń, kto jest lepszy, nie wiem, czy gościu miał, ile miał strzałów na bramkę, ale dużo z jego strzałów była po prostu taka kiepska, no była po prostu kiepska, pięć strzałów na bramkę, no niewiele, niewiele, nie było dużego oporu, szczerze, gładko poszło, mam nadzieję, że w paczce za sto tysięcy teraz całkiem odda, niech takie... Fajnie było, jakby był po prostu Tots. Szczerze mówiąc, Tocik już by mnie zadowalał, nic więcej tak naprawdę nie oczekuję. Mamy takie paka za, za, za sto tysięcy za mistrzostwo asyst, tego trofeum już nie będę odbierał. Darujmy go sobie i zobaczmy, paka za, za sto tysięcy, Tocik mile widziany, karty na przepałkę, złote karty też mile widziane, zapraszam. Cokolwiek, duża złota paczka piłkarzy, czyli paka za sto tysięcy, zobaczmy. No chyba sobie jaja robicie, naprawdę w sierpniu, w sierpniu pikę.
No co to jest? Co to jest, ludzie? Jaki hit? Naprawdę? Naprawdę tu nic nie ma? Ja to myślałem, że tu cztery karty specjalne minimum będą. Dobra, przepalmy jeszcze jeden składzik na Neymara, bo naprawdę nie... No nie wierzę, że coś takiego się stało w ogóle. Plusem na pewno tego jest to, że mamy foderki, nie? No to jest zdecydowany plus, ale innego plusu niż to, to naprawdę nie widzę. No i mamy! Mamy kolejne S B C o Neymara, skład osiemdziesiąt dziewięć, ciągle idziemy w dół. Już chyba składu osiemdziesiąt dziewięć kolejnego już nie ma na przepałkę, zostały skład osiem osiem, no i jakieś takie, wiecie, te zwykłe składy. Zobaczmy, no może jeszcze tutaj coś odda, osiemdziesiąt plus, także no, no bez szału, nie? Ale jest Shapeshifter, jakie pytanie jest to? Oczywiście Korona, dobra, oddało za pakę za sto tysięcy chyba. No chyba się trochę zreflektowali, nie? Zostały już tylko cztery składy o Neymara, także w przyszłym odcinku to kończymy, już nie ma co zwlekać, będziemy to kończyć. Zagrajmy jeszcze jeden meczek, tak jak mówiłem, w kwalifikacjach. No i zobaczmy skład rywala, spoko, o Ginola, uu, chyba, kurde. Nie przypominam sobie, żebym na Ginolę grał, znaczy na pewno grałem, ale nigdy to nie był jakiś taki występ, który zapadł mi w pamięć i <laughs> mam nadzieję, że ten też oczywiście taki nie będzie. I Ribery. O Jezu, jak Cordoba, ja pierdzielę, jak wystrzelił chłop. Dobrze Militao. Dobrze Cordoba. I dawaj teraz, dob-, ale pas od Karima, no. Taki pas zasługuje na złotą piłkę i Frank Ribery jeden do zera, pięknie. I Dybala, ojejku, jejku, jak ja kocham takie longshoty, jak ja kocham takie longshoty, Boże, jak ja kocham takie longshoty, Jezus. Oj, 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 jeszcze, ojejku. I to miał być Rainbow. <laughs> Coś nie pykło. Dobrze. Jezu, Casemiro znowu. On wie, on wie jak się ustawiać. I... <laughs> Pewniaczek, pewniaczek tak zwany. Ma grać na prawej, kurczę pieczonej, dawaj. Dobrze, Dybala. Paweł Dybała. <laughs> Je, Jezu, ale <laughs> to było najgorsze, co mogłem zrobić chyba. Widziałem, go, że gość od pół godziny leciał tym ślizgiem, a ja i tak... No dałem mu, dałem mu zrobić czysty ślizg, no. Ojejku! Dobrze, Varane, Jezus, jaki on jest dobry, uwielbiam tego gościa, naprawdę, z Ederem Militao to jest chyba najlepszy duet obrońców w FIFA dwadzieścia dwa. No statystyki, no dziesięć strzałów do dwóch, no. No nic więcej chyba tutaj nie muszę mówić. Nice, Casemiro jest naprawdę mega dobry. I dawaj, Karim, Karim Benzema, Karim Benzema, czerwona kartka dla Maldiniego, papa Paulo. A gościu, czemu ty nie zrobisz papa za to? Ginola, patrzcie na to, leci Ginola.
I oczywiście tego nie wykorzystał i Rafael Varane już dopadł. W ogóle jakieś problemy z połączeniem widzę, że mam. O, kolejna czerwona kartka. No to już gościu bez środkowych obrońców gra. No to pozdro. Dobra, widzimy się po prostu przy końcu meczu, bądź jak strzelę jeszcze jakąś ładną bramkę, chociaż już szczerze wątpię, bo też mi się nie chce tego meczu już grać. Nie wiem, po co ten mecz w ogóle dogrywamy z tym typem. Nie no dobra, może chce mu się pograć FIFA. Kto wie, kto wie. Ale taki mecz, no widać, że, że on gra już od niechcenia po prostu i naprawdę nie rozumiem, czemu dalej gramy. Dzisiaj dwa takie dziwne mecze, szczerze. Takie o. I teraz jeszcze wiecie, co by było najlepsze? Jakby odłożył pada i w ogóle nie grał. Ale nie, no Szymik się zreflektował pięknie, jest, mamy to. Mamy drugiego wina, no i co? Następny odcinek będzie poświęcony na pewno Neymarowi dziewięćdziesiąt osiem Futties. W następnym odcinku właśnie nie przewiduję paczek, a za to w następnym odcinku po Neymarze, czyli w czwartek o dziesiątej, tak mi się wydaje, że to ta godzina, będzie czterdzieści, nie, nawet pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt pięć plus, ponieważ zrobię cztery paczki dziesięć razy osiem pięć plus, a także no dwie paczki pięć razy osiem pięć plus. Także no fajny kontencik będzie. Do zobaczenia i siema.